Hejka! Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka otworzymy sobie Bloodmoon Ursaluna i Xbox. Widzimy się, jak uparam się z tym pudełkiem. Tutaj z boku już sobie przeciąłem. O, coś spadło i możemy wyjąć naszą zawartość pudełka. W środku mamy e, jedną promkę Bloodmoon Ursaluny, jedną większą, taką dużą promkę, dwie promki Hoothoota i Noctowla. Niestety Noctowl nie jest abilitką grywalną, ale Hoothoot y, już ma wykorzystywany, a Noctowl i tak ma fajny atak, bo sobie szuka deck po dwie dowolne karty. Z tyłu mamy cztery boosterki, w sumie jeszcze nie wiem jakie, ale tutaj jeden z tyłu spadł, ale zaraz się tym zajmiemy. To trzeba wyjąć. O. Mhm. Teraz gdzieś zwalimy. <clears throat> Nasze boosterki. Mamy jedne Surging Sparksy, jeden Paradox Rift, kolejne Surging Sparksy i Stellar Crown. Ym, czyli mamy dwa, dwa razy Surging Sparks, Paradox Rift i, Sir, i Stellar Crown. Mamy oczywiście naszą dużą promkę z Bloodmoon Ursaluną. <clears throat> Mega ładna. Fajnie. Yy, mamy kolejną jakiś plastik, który przykrywa nasze trzy promeczki, czyli Noctowla i Hoothoota. A na sam środeczku, pod kodem, który zaraz Wam pokażę, proszę bardzo, mamy naszą Ursalunę, którą sobie od razu włożymy do folijki, żeby się nic nie stało. O mój Boże, zgiąłem ją, się nic nie stało. O, ta folika trochę za ciasna była. O Jezus Maria, czy ja ją zgiąłem? O Boże. No trochę słabo, ale nie widać tego zgięcia na szczęście. Gdzieś tu jest. Gdzieś tu się zgięło, ale nie ma. Piękna Ursaluna, grywalna karta. Na pewno będzie, na pewno się znajdzie w moim deku. Ale teraz przechodzimy do otwierania naszych boosterków. I ja bym zaczął od ym, może Stellar Crowna. Dawno nie otwierałem. Czyli wjeżdża Stellar Crown. Otwieramy.
Mamy kodzik dla Was, proszę bardzo. Przekładamy jedną energię na start, na początek i mamy żelazna energia, Milcery, Glameow, Charjabug, Hoothoot, oj, przewinęło mi się, Occa Berry, Koraidon, Tornadus, Mewtwo, pod Mewtwo, Jirachi i na samym dole Iron Boulder, bez dropika. To sobie odkładamy i bierzemy drugiego ser-, nie, teraz Paradox Rift sobie otworzymy. On nie ma jakichś fajnych grywalnych kart, które bym chciał. Najbardziej marzy mi się Latias E X z... Oj, no źle otworzyłem, ale no dobra. Mamy na początku Flittle, Trubbish, Trubbish, Gimmighoul, Wiglett, Dondozo, Tulip, Veluza, Charcadet, Honedge i bez dropika znowu. Ainglash, energia psychiczna i kodzik dla Was. Jakiś niewyraźny, ale jest. Teraz zostały moje dwa boosterki, w których mam największą nadzieję, że będzie dropik. Oba z Latiasem, więc może to przynieść szczęście. Módlmy się, żeby był jakiś drop, chociaż jeden. O, taki boksik bez dropa byłoby trochę słabo. Kodzik nam się zgiął. No nie, no jak jestem niezdarny. Kodzik dla Was, proszę bardzo. Energia naprzód. Idzie. Mamy wodna energia, Centiskorch, Spheal, Deino, Flittle, kolejny, Tera Orb. Deck szukasz sobie Tera Pokemona. Flutter Mane, Drayton, oj, trochę zepsułem, Zangoose, Krasna i znowu bez dropa Gastrodon. Teraz magia ostatniego boosterka. Mam nadzieję, że będzie w nim trofej, bo jak nie, to trochę słabo. Bo cały boksik bez dropa to taka trochę nuda. Ale no dobra. Ale no dobra.
Kocik dla Was. Karta naprzód. Energia roślinna. Fajnie, potrzebuję ją. Tak, mamy Zepstikę. Zebstrika. Marill. Rellor. Grapploct. Cyrano. Miał Stick. Kolejny, tam też był Meowstic. Pashoberry. Rufflet. Uwaga, uwaga, uwaga. Koraidon. Co? I Rabska. Ale pechowy box. Bez żadnego dropa. Ale no dobra, mamy naszą Ursalunę. Gdzie ona jest? Gdzie ją odłożyłem? Gdzieś tu na dnie leży? Hmm. A, tu jest. Mamy naszą Ursalunę do deku. Szkoda, że bez dropa, ale... Hmm, no dobra, dobra, dobra. Nic się nie stało przecież. Tak to jest czasami. No to pa!